Się z kimś online, może nie zawsze potrzebujemy mieć włączoną kamerę i transferować jeszcze tą paczkę wideo. Kiedy słuchamy muzyki, wyłączajmy wideo, słuchajmy tego tylko i wyłącznie właśnie w formie tej starej M P trzy, tak to się mówiło kiedyś.
Sterowanie radiem T F sześć sześć osiem sześć, tym srebrnym, za pomocą aplikacji X D R G T K przez port COM trzy przez U S B.
A globalnie, jak obniżyć węglowy ślad cyfrowy, no to przede wszystkim dekarbonizacja sieci elektroenergetycznej, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Na
Widzimy myszkę. Myszką wybieram częstotliwość.
Się dziwił.
No ja myślę, że troszkę tak to było.
Radio Opole z Kluczborka.
E, bo generalnie to były takie projekty abstrakcyjne, sięgające do języka abstrakcji, więc one, myślę, były trudno zrozumiałe.
Dworu z mrozu minus dwadzieścia, a tam w środku, w jego mieszkaniu było bardzo ciepło.
Kominek.
I jak mi tak podał rękę i się ze mną przywitał, to miał bardzo ciepłą dłoń.
Radio T F srebrny sześć sześć osiem sześć.
No i będę pamiętał to do końca życia.
A czy ty czekasz co roku na to, aż...
Widziałem, że siły zbrojne Polski wydały zgodę na to, aby renifer...
Można również sterować klawiaturą.
Mogę go wciąż słuchać. Pierwsza nowość na dziewiętnastym. Jack White, You Got Me Searching.
M G, get more.
I po reklamie.
Eurodance to Niemcy, których znacie między innymi ze współpracy z naszą Bryską. Parę tanecznych dobrych przebojów już było.
Tanku z kartą Ekstra i odbieraj kupony rabatowe na kawę lub hot doga za jedyne cztery złote, a na myjnie premium super sezon za dwadzieścia pięć złotych.
Cały. Do jeden miesięcy. W każdym miesiącu zrób dziesięć transakcji. Szczegóły, dodatkowe warunki i wyłączenia są w regulaminie na stronie banku i w aplikacji.
Zagrab
Tu dwóch.
Kochani.
Like a billboard, you can light up my night.
W placówkach i przez C A dwadzieścia cztery Mobile do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku.
Iska
Rynek.
Włączyli się w tegoroczną akcję kolędników misyjnych. Warto podkreślić, że dzieci, które dzisiaj usłyszycie, brały udział jedenastego grudnia w konferencji prasowej zapowiadającej tegoroczną edycję kolędników misyjnych.
To by było na tyle. Radio sterowane aplikacją X D R G T K poprzez port COM trzy, używając kabla U S B C. Kabel połączony z radiem. Radio antena siedemdziesiąt cztery centymetry oryginalna. I to by było na tyle. Dziękuję.